W dzisiejszym moim wyzwaniu będę musiał na Angelo wbić jak najwięcej pucharów w godzinę. Do tego będę potrzebował starcia solo, które już mam wybrane. Również sobie od razu już tę postać ulepszę tutaj przy was na jak najwięcej tylko mogę, a tym poziomem będzie poziom, z tego co widzę, 7, więc mogę sobie również kupić jakiś gadżet. Przeczytam sobie, jakie są to gadżety. Pierwszy, czyli żądlący start. Wznieś się w powietrze na jedną sekundę. Podczas wzbijania się odbiera pobliskim graczom 528 punktów życia, a ten drugi, czyli mistrz łucznictwa, następne użycie wyceluj i przebija wrogów i otoczenie. Nie wiem w sumie, który jest lepszy. Może na sam start niech będzie ten. Potem najwyżej sobie dokupię ten drugi, ale na razie użyjmy sobie tego. Dobra, postać została wybrana, tak więc już w tym momencie możemy sobie startować czas, więc 3, 2, 1 i akcja. Czas poszedł, gra również się rozpoczęła i mam godzinę na to, żeby wbić jak najwięcej pucharów właśnie na tej postaci. Na trybie solo oczywiście. A tak w międzyczasie jeszcze póki tutaj dużo dobrych graczy w lobby nie ma, to mogę coś tam powiedzieć na temat tej postaci, to na pewno to, że jest to ciekawa postać, chociaż nie jest ona aż taka wcale prosta, jakby się mogło wydawać. No bo tutaj ma te swoje ładunki takie, że właśnie one się muszą naładować, co też nie jest wcale taką dobrą korzyścią dla tej postaci, no bo często może akurat zabraknąć czasu, żeby naładować i co wtedy, co nie? Aj, dobra, pierwszy mecz, niestety trzecie miejsce. A, i drugi mecz chyba też trzecie miejsce. Chociaż muszę się upewnić, no niestety tak. No ale dobra, tutaj jest i tak w miarę dobrze, chociaż nie ostatnie. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze chyba w ogóle nawet nie spotkałem ani jednego gracza, który grałby tą postacią. No ale niedawno wyszła, więc też nie mogę się w sumie aż tak dziwić. Dobra, tam w ogóle jest aż, ale niestety nie udało się go pokonać. No i dobra, wielkie starcie zostało wygrane. No i dobra, kolejna wygrana. I plus 10 pucharów i chyba czwarta, nawet piąta ranga, okej, fajnie, dobra, to lecimy dalej. Już 40 pucharów padło, a do końca challenge'u zostało 53 minuty i 30 sekund. No tym razem nie uwierzycie, znowu wygrana, plus 10 pucharów i zbliżamy się do szóstej rangi. A i tutaj trzecie miejsce, więc kolejne puchary wpadają, a łącznie ich będzie, bo ja jeszcze zapasę. Okej, dobra, mamy szóstą rangę, 66 pucharów już łącznie mam. Trochę ciężko jest mi się do tej postaci przyzwyczaić to, że ona ma swoje ładunki ładujące się i czasem próbuję właśnie autoatakiem strzelać z tej postaci. O, tam pierwszy raz w ogóle chyba właśnie ta postać się trafiła u mnie w meczu. No i właśnie tak wracając, często właśnie próbuję tym autoatakiem. No i właśnie to mi się nie udaje zbytnio. I zapominam właśnie, że ta postać ma ataki swoje właśnie ładujące się i to jest największym... O kurde, ale to był bug teraz, nie wiem, czy widzieliście. Największym minusem chyba, chociaż do tego też się trzeba przyzwyczaić, ale tak jak do wszystkiego, no ale na sam początek nie jest aż wcale tak prosto. Oj, ten Angelo miał aż 10 power cubesów, kurde, dobry ziomek, ale drugie miejsce plus 8 pucharów i jeden pucharek do siódmej rangi. Dobra, lecimy dalej, nie ma, że zatrzymujemy się, startujemy sobie z kolejnym meczem, a za chwilę odbierzemy sobie jakieś tam nagrody z karnetu, może akurat będzie jakiś star drop i punkty mocy, monety, to sobie ulepszymy tę postać dalej. Aj, czwarte miejsce, ale to na szczęście nie resetuje passy, więc o tyle dobrze, 90 pucharów, dobra. Przejdźmy sobie na chwilę do lobby, coś tutaj może... O właśnie, star drop jest, niestety rzadki, a tutaj 50 monet, o nawet kolejny. Dobra, również rzadki, tutaj również 50 monet, 90 pucharów już właśnie wpadło na konto, dobra. A tutaj będzie, o kurczę, 4 aż nagrody, dobra, kredyty, to akurat szybko trzeba załatwić. Będzie bardzo rzadki 100 monet, tutaj będzie 1000 monet, a tutaj będzie epicki, a z niego 500 punktów podwojonych, ale chyba nic tutaj, no, żadnych punktów nie mam niestety do ulepszenia, troszkę brakuje. Ty, ten Leon masz 14 power cubesów, o kurde. O kurde, no tutaj bez sensu, bo trochę spanikowałem. Mogłem gadżetem odskoczyć, ale chociaż nie zginąłem, no już top 3 na pewno będę miał. Tamten Angelo ma 0, ja mam 5. Więc tyle dobrego. I ten Leon chyba tego Angelo pokona. Dobra, pokonał, ale 15, więc niestety, ale Leon na Angelo wyszedł lepiej, chociaż ja jeszcze mam szansę tutaj coś ugrać. No tylko trochę boję się, że ten Leon nie da mi zbyt wielkich szans i niestety też tak było, więc drugie miejsce plus 8 pucharów. I mamy już ósmą rangę, 103 puchary i 43 minuty do końca. Aj, pierwszy raz mam tutaj mecz, w którym niestety zająłem miejsce poniżej czwartego, natomiast no to jest szóste i tak jeszcze plus jeden pucharek, ale chyba passa jeszcze jest, chociaż nie wiem, bo ona chyba po jednej przegranej chyba jeszcze zostaje, ale potem już chyba znika, no zobaczymy, jeszcze nie wiem. Na razie wyjdę sobie szybko, odbiorę nagrody, bo dostałem exp. Może akurat jakieś punkty mocy wpadną, tutaj akurat kredyty, ale może tutaj coś wpadnie, niestety prawdopodobnie nic i właśnie 50 monet. I teraz właśnie wybiło 20 minut challenge'u, więc jeszcze 40 przede mną, więc jeszcze mnóstwo czasu na to, żeby pobić może rekord tej passy oraz wbić jeszcze sporo pucharów.
Dobra, Belle poszła na strzała. Ale... Oj, oj, dobra. Nie, ja nie w tą stronę poleciałem. Ale... O, to był fart, to był fart. Gdyby tamten Angelo lepiej zagrał, byłoby po mnie i miałbym chyba 9. miejsce. Albo 10., nie wiem. No, to było akurat mega ryzykowne i dosyć straszne. Aj, 6. miejsce. No coś tutaj powoli już zaczyna niestety szwankować. No ale +1. Aj, kurczę, ta Amber to jednak za mocna. Ale kolejne drugie miejsce. Aj. Czwarte miejsce. A tutaj będzie +6, +6, tak, dobrze mówię. Pucharów. I będzie kolejna ranga 10, więc już są nawet błyskotki. Kurde, ósme miejsce. No, niestety szybka porażka i -1. Po raz pierwszy dostaję minusowy pucharek albo pucharki. No, mam nadzieję, że już więcej tak nie będzie. W sumie mogę nawet trochę więcej powiedzieć na temat tej postaci już po 40 ponad minutach grania. I powiem szczerze, przyjemnie mi się gra, strasznie przyjemnie. No ale to też nie są jeszcze duże puchary, ale naprawdę jest fajnie, jest mega fajnie grać tą postacią, póki co. I naprawdę powiem szczerze, podoba mi się gra Angelo. No tylko teraz troszkę się uleczyć, tutaj odskoczę. I naprawdę powiem szczerze, jest mega przyjemnie i mam nadzieję, że też tak będzie później, ale na razie jest naprawdę mega fajnie. Dobra, tutaj niestety drugie miejsce, plus 8 pucharów i 12 ranga, 185 już mam pucharków, lecimy sobie po kolejne. Aj, kolejne drugie miejsce, dobra, plus 8 pucharów znowu. Zbliżamy się do kolejnej rangi, ale jeszcze tutaj szybko wyjdę na chwilę do lobby, plus 89 łącznie i plus 120 tutaj. O, i nawet właśnie są punkty. A nie, bo to będą kolejne, dobra, kredyty najpierw. To niestety, ale coś może tutaj, tutaj niestety tylko gemy. Aj, niestety trzecie miejsce. Kurde, tutaj tak już niewiele brakowało, ale niestety Kieł pokonał mnie i teraz 13 ranga, więc 220 pucharów i jeszcze lecimy dalej, bo zostało 9,5 minuty do końca challenge'u. Kurde, ależ tam wpadłem jeszcze do strefy, bo uciekałem od przeciwnika. Dobra, drugie miejsce plus 9 pucharów, bo jeszcze za passę. Do końca zostało już 2 minuty 35 sekund, więc jest to prawdopodobnie przedostatni mecz. Albo ostatni, no też zależy, ile on będzie trwał. I oficjalnie została ostatnia minuta, ostatnie 59 sekund i ten mecz jeszcze się kończy, więc jeżeli zostanie czasu, no to jeszcze odpalimy sobie ten ostatni. Tutaj próbuję uciec od kita, dobra, na szczęście to się udaje. Tam pokonam sobie może...
Te Mandy, ale to raczej się niestety nie uda, chociaż no dobra. Niestety się nie udało, Kit wygrywa tę grę, trzecie miejsce plus 6 pucharów, ale jeszcze zostało 30 sekund akurat równo, więc odpalamy mecz i to będzie ostatnia gra w dzisiejszym odcinku. O, i teraz właśnie jest powiadomienie o tym, że czas się skończył, więc no cóż, jeszcze dokończmy tę grę. Ta gra też będzie się liczyć do tego challenge'u, no bo jeszcze wystartowałem ją akurat w czasie. Postarajmy się tylko, no nie wiem, drugie miejsce może zająć, albo pierwsze najlepiej. No ale dobra, na razie nie będę gadał, tylko się skupię na grze. No i niestety, ostatnią grę kończę na piątym miejscu, więc tutaj będzie plus 3 puchary. I ostatecznie challenge kończę z 245 pucharów na tej postaci, 13 ranga. I w sumie oceniam tę postać za bardzo przyjemną do grania, choć na sam początek na pewno bardzo trudną. I jeszcze tutaj wpadały puchary na konto, więc już troszkę ich się w tym dzisiejszym odcinku zbierało oraz trochę expa do karnetu.